Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Rozgośćcie się, a ja zapraszam Was na haul zakupowy. Wiem, że lubicie stylizację na moim kanale, wiem, że lubicie zakupy, więc dzisiaj pokażę Wam moje nowości w szafie z firmy LILYSILK. Marka LILYSILK kieruje się stylem old money, jest to jeden z moich ulubionych stylów, więc ja zawsze znajduję tam same perełki dla siebie. I tak zacznijmy od pierwszej rzeczy z tego haulu zakupowego. Jest to sukienka, którą mam obecnie na sobie, obłędny dekolt w łódkę. Wiem, że lubicie, wiecie, że lubię takie dekolty, klasyka i prostota zawsze będą w modzie, zawsze się obronią. Składy tych ubrań są bardzo dobre, więc te ubrania posłużą Wam na lata, nie wychodząc jednocześnie z mody dzięki swoim uniwersalnym fasonom. Jeżeli chodzi o skład tej sukienki, to jest to, słuchajcie, 80% jedwabiu, jest bardzo wygodna, pięknie się układa, pięknie leży. Pasek do tej sukienki nie jest w zestawie, ale również jest z LILYSILK. Jeśli chcecie, zostawię Wam również link w opisie do tego paska. Myślę, że bardzo fajnie uzupełnia tą sukienkę i dodaje takiego akcentu, który też urozmaica tą stylizację. Moim zdaniem ta sukienka jest 10 na 10. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Specjalnie tak chodzę, żebyście mogli zobaczyć też, jak ona układa się w ruchu, dlatego że jest bardzo, bardzo zwiewna. Tak jak mówiłam, składy tych ubrań są bardzo dobre, ale wiem, że ostatnio LILYSILK wprowadziło zmiany w swoich cenach na stronie, tak żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie, więc składy zostały te same, jakość została ta sama, natomiast ceny zostały troszkę obniżone. Teraz na stronie LILYSILK jest też taka obniżka cen związana z ich rocznicą jako marki oraz ja oczywiście jako dla moich obserwatorów mam zniżkę na 20%, więc teraz naprawdę uzbierało się sporo tych zniżek, które pozwolą Wam zrobić zakupy dużo, dużo taniej. Wszystkie kody rabatowe oraz linki zostawię Wam w opisie pod tym filmem. No i zobaczcie, z dodatkiem dosłownie kilku akcesoriów mamy gotową stylizację, klasyczne beżowe szpilki. Pamiętamy, że takie cieliste szpilki wyciągają nogę, optycznie ją wydłużają. Do tego dodałam torebkę, okulary przeciwsłoneczne i już, i jestem gotowa do wyjścia. Zobaczcie, że dosłownie kilkoma elementami możemy stworzyć całą elegancką stylizację, która będzie klasyczna, będzie ponadczasowa. Nie wymaga to od nas ogromnego wysiłku, żeby taką stylizację stworzyć, a jednak uważam, że robi ona wrażenie, dlatego że tak jak powtarzam, zawsze klasyka i elegancja, zawsze będę to powtarzać milion razy w moich filmach, zawsze się obronią, więc tutaj jest pomysł na stylizację dla Was, jak możecie tą sukienkę ograć, jak możecie ją wystylizować. Linki oraz kod rabatowy zostawię Wam w opisie pod filmem. Wiem, że ta sukienka jest również w innych kolorach i po tym jak zobaczyłam, jak leży ta ecru, na pewno skuszę się również na inne odcienie. Kochani, kolejny outfit. Wiem, że jeszcze mamy lato, ale robi się niestety coraz zimniej. Sweterek kaszmirowy, bez rękawów sprawdzi się idealnie.
Bardzo przyjemny, bardzo delikatny w dotyku. Jeżeli przyjdzie zima, zrobi się zimniej. Pod ten sam sweterek możemy założyć białą koszulę na przykład i tutaj wyciągnąć sobie też kołnierzyk. Możemy założyć klasyczną bluzkę z długim rękawem, więc znowu mamy kilka zastosowań jednej rzeczy. Znowu to, co lubię najbardziej, czyli uniwersalność ubrań. Możemy je łączyć z wieloma innymi rzeczami i stylizować je na wiele różnych sposobów, dzięki czemu dzięki temu jednemu sweterkowi mamy już kilka innych outfitów, zarówno na teraz ten okres letnio-jesienny, jak i już myślimy o zimie, a że rzeczy są dobre jakościowo, to na zimę idealnie na pewno również nam posłużą. Do tego połączyłam ten sweterek z tymi spodniami. One są super, bo słuchajcie, tutaj w kostce są guziki i tych guzików są dwie sztuki. Jeżeli macie na przykład bardzo wąską kostkę lub po prostu chcecie, żeby te spodnie w kostce były bardzo obcisłe, to zapinacie te spodnie na drugi guzik. Ja mam teraz je zapięte na drugi guzik. Jeśli chcecie, żeby te spodnie były trochę luźniejsze w kostce lub po prostu macie trochę szerszą kostkę, to zapinacie je na pierwszy guzik. Zawsze problem w takich obcisłych spodniach jest, że na przykład nie możemy ich przełożyć. Tutaj nie mamy tego problemu, bo sami możemy sobie dopasować, jak obcisłe w kostce będą to spodnie, więc bardzo fajne rozwiązanie. Mamy w nich tutaj też kieszenie. Uważam, że ten outfit będzie idealny zarówno na przykład wyjście z kumpelą gdzieś na kawę, jak i myślę, że będzie to bardzo fajny outfit do pracy. Dodajemy do tego jeszcze klasyczną torebkę, na przykład czarną lub szarą i jesteśmy gotowe do wyjścia. Dajcie w komentarzach znać, jak Wam podoba się to połączenie. Ja wiem, że chciałoby się powiedzieć, że to jeszcze nie czas na sweterki, ale myślę, że to już czas najwyższy. Ale zobaczcie, bardzo ładna, jasna stylizacja w moich ulubionych kremowo-białych kolorach. Znowu tutaj te spodnie z LILYSILK. Dodałam do nich ten pasek kremowy, który idealnie łączy się z tym kaszmirowym sweterkiem. Pokażę Wam go z bliska. On jest zapinany na guziki. Możecie sobie ten sweterek zapiąć pod szyję, możecie go sobie rozpiąć i nosić właśnie w tym stylu. To są znowu ubrania, kochani, które nie wyjdą z mody. Robiąc zakupy z moich hauli zakupowych, wiecie, że to są ubrania, które są ponadczasowe. To nie są chwilowe trendy, to są bardziej ubrania, które stworzą Wam szafę kapsułową, czyli wszystko do siebie będzie pasować, z łatwością stworzycie stylizacje, które będą klasyczne, a klasa, klasyka to jest zawsze dobry wybór. Proste, ale bardzo eleganckie i tutaj znowu niewielkim wkładem tak naprawdę stworzyliśmy piękną stylizację. Granat to kolor tego sezonu i ja zdecydowałam się na granatową, jedwabną koszulę z LILYSILK. W ogóle jeżeli szukacie jedwabnych koszul, to polecam Wam udać się do LILYSILK, dlatego że oni słyną z tych koszul i jest to jeden z najlepiej sprzedających się produktów w LILYSILK. Znowu skład bardzo dobry, jakość tych ubrań jest bardzo dobra, no ale zobaczcie na odcień tego granatu. Głęboki, bardzo elegancki Odcień granat zawsze dodaje stylizacjom elegancji. No i tutaj połączyłam tą koszulę z jedwabnymi spodniami, również z LILYSILK. To są spodnie wiralowe, na pewno widzieliście je nieraz, to są spodnie, które poszły wiralem na całym świecie. U wielu, wielu właśnie dziewczyn na całym świecie widzieliście na pewno te spodnie. Ja również noszę je już od dłuższego czasu, są bardzo wygodne, jakość jest fantastyczna. Jeśli chodzi o koszulę, ja mam rozmiar XS, jak widzicie, one są trochę oversize'owe. Ja lubię, kiedy ten oversize jest taki delikatny. Myślę, że tutaj SK czy MK były już by dla mnie troszkę zbyt oversize'owe. Jeśli lubicie mocniejsze oversize'y, to śmiało. Jeśli chodzi o spodnie, ja mam 1,70 m i tutaj poszłam w rozmiar S. Zawsze waham się pomiędzy XS a S. Przy moim wzroście SK okazała się lepsza, lepiej wygląda moim zdaniem, dlatego że nogawki są dłuższe, więc tutaj wskazówka dla Was, jeżeli zależy Wam na długości, to u mnie przy wzroście 1,70 m SK jednak sprawdziła się lepiej. Wolałam pójść w długość i ewentualnie dodać pasek, gdyby te spodnie były troszeczkę w talii za luźne, niż pójść w mniejszy rozmiar, w talii mieć spodnie dopasowane, ale na przykład gdzieś nogawki za krótkie. Więc tak się prezentuje cała stylizacja. Linki zostawię Wam w opisie pod filmem, a teraz pokażę Wam tą koszulę, ale jeszcze w innym odcieniu, równie eleganckim, równie pięknym i troszeczkę innym niż zazwyczaj bym wybrała. Kolejna stylizacja, kolejna koszula z jedwabiu z LILYSILK, tym razem o innym kroju, mniej oversize'owa. Bardzo mi się ten krój podoba, tak jak Wam mówiłam, te koszule jedwabne to jest bestseller w LILYSILK, dlatego ja Wam załączę ten model oraz ten poprzedni, który Wam pokazywałam. Tam jest ogromny wybór w różnych odcieniach i w różnych właśnie fasonach. Jeżeli chodzi o tą koszulę, prezentuje się ona tak z bliska. Ja zazwyczaj stawiam na brązowe dodatki, ale tutaj postawiłam również na taki dość intensywny akcent w postaci właśnie takiej brązowej koszuli. Znowu bardzo ładny, głęboki odcień, bardzo elegancki. Tak wygląda stylizacja z zaledwie kilkoma dodatkami. Tak jak Wam mówię, prostota, klasyka. To jest zawsze eleganckie rozwiązanie i coś, co zawsze będzie w modzie. Zawsze pokazując Wam haule zakupowe, nie chcę, żebyście kupowali coś, co jest trendem, co jest tylko na chwilę, a potem pójdzie do wyrzucenia lub będzie nam tylko zajmowało miejsce w szafie. Pokazuję Wam rzeczy, które starczą Wam na długo, które będą klasyczne, uniwersalne i tak tutaj to połączenie, zobaczcie, jak świetnie wygląda. Znowu ta piękna jedwabna koszula pięknie się lśni, bardzo prosta, ale zobaczcie, jak elegancka. W połączeniu znowu z tymi spodniami, te spodnie to jest must have, one będą Wam pasowały absolutnie do wszystkiego. No i tak jak Wam mówiłam, ja lubię brązowe dodatki. Tutaj postawiłam na okulary przeciwsłoneczne, torebkę do tego zestawu i od razu zobaczcie, jak Te dodatki dodały charakteru. Możemy dodać też pasek do spodni i mamy stylizację gotową. Dajcie znać, jak Wam się podoba i która koszula podoba Wam się bardziej. Ta granatowa czy ta w brązie? Kochani, to już wszystko w tym haulu zakupowym. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co wpadło Wam w oko, co Wam się spodobało, czy na coś się skusicie. Tak jak mówiłam na początku tego filmu, kod rabatowy oraz linki do wszystkich rzeczy zostawię Wam w opisie pod filmem. Ja się już z Wami żegnam, życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!